Lewy prosty. Dzienny telegraficzny skrót informacji ze świata sportów walki. Dobry wieczór, witam na kanale Za Ciosem. Dziś mamy 20 maja, piątek, a więc czas na nasz codzienny program na tygodniu Lewy Prosty. Na gali ares 6 w Paryżu Marek Jakimowicz pokonał Mohameda Bajlota przez poddanie gilotyna w drugiej minucie 22 sekundzie rundy pierwszej. Wielka walka na High League 3. Ojciec Denisa Załęckiego zmierzy się z Alanem Kwiecińskim. Będzie to walka na zasadach K1 w małych rękawicach, piąstkówkach. Bardzo mocny pojedynek szykuje się na ksw 71 w Toruniu. Donovan Desmae podejmie Artura Kornika-Sowińskiego. Do walki dojdzie podczas ksw 71 18 czerwca. Ciepłowski kontra Martinik. Niepokonany Jan Ciepłowski na gali Armia Fight Night 13 przed łódzką publicznością podejmie Patryka Martinika. Do walki dojdzie 18 czerwca. Mateusz Murański wyzwał do walki Marcina Wrzoska. Na Instagramie obaj ze sobą weszli w rozmowę. Mateusz Murański: dawaj Polish Zombie MMA, chętnie się z tobą zmierzę, obgadamy zasady, dla mnie idealna klatka rzymska i gołe pięści, bo twojego doświadczenia nie przeskoczę w rok. Także chłopaki, myślcie, co o tym sądzicie. Siadamy, rozmawiamy i działamy. Prime MMA, Polsat, Paweł Jóźwiak, Szuba Fen. Marcin Wrzosek na to odpisał. Mateusz Murański: bardzo chętnie, drogi Mateuszu. Walczyłeś w MMA ostatnio, jesteś w gazie, więc zawalczymy w MMA, chyba że się boisz. Mateusz Murański: ja mam przewagę doświadczenia, ty przewagę warunków fizycznych, więc się wyrównuję. Mateusz natomiast odpowiedział: Polish Zombie MMA, nie mówię o walce teraz, tylko w przyszłości. Na ten moment jeszcze długa droga, aby zmierzyć się z zawodowcem. Na razie czeka mnie kolejne starcie dla Fame MMA, ale liczę, że kiedyś się spotkamy. A niczego się nie boję, tylko Boga. Powodzenia na walce. Marcin Wrzosek odpisał: Mateusz Murański, wiesz, gdzie mnie szukać, jak będziesz gotowy. Do usłyszenia. Nasz program pojawi się po północy, a więc życzę Wam z góry bardzo miłego weekendu. Zapraszam oczywiście do subskrybowania naszego kanału oraz odwiedzania nas w mediach społecznościowych. Pozdrawiam.